Ladniusie, no trochę brudne, nie powiem, no. Trochę brudno. Ale jest zima. Co nie, że jest zima? Nie ma zimy. Nie ma zimy to nie. Ale wy się lubita. Najlepsze co było, to jak oni jechali. A ty co chcesz? Wydoić cię? O kurwa, to się zarwało, nie! A nie, jednak nie. Co chcesz, Agacia? Ty. Wieprzud. No co tam chcesz, no? Jeszcze, jeszcze. Agaciu. Jeszcze. Jeszcze. No czemu ja tu nie mam żadnych widłami powinienem, co? A jakieś grabki? Możesz tu przynieść jakieś grabki. Ale mięso by z ciebie było, co? Mięso na całego. O człowieku. O, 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 a to słabe jest. Agacia? Agacia, lubisz czy nie lubisz? Agacia. Agacia, obróć się. Agacia, na drugą stronę. No, czemu nie możesz być chociaż raz? O! Trzeba było poczekać, no. Te kochano jest. No ale ty się uwaliłaś, no. Wcześniej jeszcze tak ładnie wyglądałaś, no. Bardzo lubisz takie drapanko? Tak sierść, kurde, wypadnie, co? <laughs> Bardzo ładne, bardzo ładne. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jeszcze chcemy, jeszcze? Jeszcze? No dobra, no. A może z drugiej strony, Agacia? Z drugiej, no. O, <laughs> jaka grzeczna. Szczotę trzeba kupić, do ciebie trzeba cię ładnie wyczesać. Nie będziesz tak brzydko zaniedbano, nie? Lubisz tak, co? Lubisz, lubisz, co? Lubisz? Jakbyś nie lubiała, to byś już uciekała. No już, już. Kochana Agacia, no. Żeby nie było tak na ciebie mówione źle, to masz elegancko, no. Zadowolona jeszcze po grzbiecie ci tak zrobię. Elegancko, no.
HF, ty chcesz? HF? <laughs> Ty chcesz. Chcesz? Ty się za bardzo boisz, widzę. A wy jesteście za małe. No to nie, to nie. Gdzie to było? Tu obok? No to odstawię tutaj. Na zewnątrz. <laughs> HF. Ale wyczesano, ale ladniusio, co? Fajnie, nie? Fajnie. No. Oj, przepraszam, obudziłem cię. Nic nie masz już. O. Co tam, Agacia? Ciepło jest czy zimno? Mi tam trochę chłodno w rączki, co? No, dobra, już, no. Już, nie bądź tako, no. Nie, ty, no co ty chcesz? No już, no nic ci już nie robię, no. A co ty, do HF-a czy do mnie teraz? Do mnie? Za co do mnie? Co ty chcesz ode mnie? Mnie nie biłaś, czemu chcesz mnie lejnąć? <laughs> A nie, do HF-a jednak. Do HF-a jednak. Nie, najlepsze co było, to jak oni jechali z tą przyczepą w żniwa. Pamiętasz, co z sąsiadem jechali? Co oni se jechali z przyczepą pożyczoną? Ta przyczepa na moje oko to kurde gdzieś chyba sama w sobie chyba ze 2,5 mogła ważyć. Chyba ze 2,5 mogła ważyć. Do 60 swojej na piosku. Mówię, kurde, mówię, on tym za daleko nie zajedzie. No nic, daleko nie zajechał. Ktoś przyjechał na koniec pola, mu tą przyczepę zawiózł, dobra. Później mówi, 60 pojedzie. Nic, nie pojechał, dzwonią. Mówi mu pojechać. Jo, obszun robię. Mówię, no nie dam rady, nie ma opcji. Tamci coś tego później narzekają. Mówię, no jak kierowca przyjedzie odpowiedni, mówię, maszyny. Mówię, to może ta jechać. Mówię, ale w takim stanie jak wy jesteś ta, mówię, po spożyciu delikatnym. Mówię, to nie ma opcji, że któryś z was siądzie. Wsiadł, pojechał. Te, ja mówię, będą wracać na dwie 60. Mówię, będą wracać, że będzie jeden drugiego ciągnął. Mówię, kurde, mówię, o ile chcesz założyć? Mówię, z mamuśką. Mówię, o ile? Te, ja patrzę, ten wraca 60. Nie sąsiad, tylko ten. Wraca. I mówię, kurwa, mówię, on zapierdzielo. Mówię, czemu on jedzie? Mówię, trójką. Mówię, jak tamten ruszał z czwórki, mówię, zamiast trójki. No nagrywam se ładnie opowiadam.
<laughs> Jak tamten, mówię, ruszał z czwórki chyba, mówię, to przełożenie miał zajebiste. Ten ruszał chyba z dwójki. Jak on jechał, ja żem wymieniał koła od platformy. No, na słomę. Te, ja żem nic z tego nie grał, a szkoda, ja tak mówię, kurde, zapierdzielę, mówię, czym on jedzie, chyba trójką. Te, ja tak mówię, o, mówię, teraz to chyba weszła trójka, mówię, chyba jechał dwójką. Te, ja się go pytam, czym ty jechałeś? Ja? Ja żem piątką jechał. Co ty pierdzielisz? A tu na tych pioskach pomiędzy polami. I ja mówię, kurde, tam 4 tuny zboża, przyczepa sama w sobie 2,5. Tamten 60 nie mógł ruszyć, ten przyjechał. No kurde bele, człowieku. On tym przyjechał. Tam się później dziwowali. Mówi, czemu ta nie przeciągła, a ta przeciągła? No pewnie stan techniczny, ale... Kurde, dziwne, dziwne. Jedzie, jedzie opór, kurde, aż dym poleciał, nie wiem co. Co on wrzucił? Chyba trójkę wrzucił, no co innego. Może czwórkę. Coś ty wrzucił? Piątkę żem wrzucił. Pierdzielisz, a z czego żeś ruszał? Z trójki. Łomatko bosko. Człowieku.